Cześć, tu cysiowelove. Witam się z wami w szpitalu.
Cześć! Jednak się tak ułożyło, że trzeba było przyjechać po prostu do szpitala.
Tak, ale zobaczcie, mam żółtego motylka, a zazwyczaj miałam niebieskiego.
I Marcysia się cieszy, że dostała żółtego motylka. I muszę wam zdradzić jeden sekret. Była bardzo, bardzo mega dzielna. Nawet dobrze nie zauważyła, kiedy miała, prawda?
No, tylko tak. Ała! I koniec.
Mamy troszkę mniejszą salę niż ostatnio, ale też bardzo ładną, no nie?
No tak.
No i z racji tego, że tutaj mamy faktycznie malutką salkę, no i Marcyśka za bardzo nie wstaje, to nie mamy co nagrać, więc żeby was nie zostawić bez filmów, bo ten tydzień jest dla nas dość trudny. Właściwie najbardziej trudny jest dla Marcysi, ale nie ukrywam, że wiecie, jak się śpi w szpitalu, to nie jest to fajne i dla mamy, <laughs> i dla ciebie, prawda?
Tak. Już mam drugi dzień w szpitalu.
Tak, to nagramy dla was jakiś challenge z Robloxa, po prostu jakąś grę. Nie wiemy oczywiście...
Nie challenge, tylko grę.
No, grę. Nie wiemy standardowo oczywiście, co wybierzemy. Jak wyjdziemy, to coś zobaczymy.
No.
I po prostu tak nagramy.
No.
Zachęcamy was do oglądania.
Tak. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapeczki w górę, lajki i subskrypcję. Ale z dzwoneczkiem subskrypcję. Ale do tego jeszcze coś wam powiem w sekrecie. Komentarze jeszcze.
<laughs> To szukamy gry.
Tak.
Co będziemy grać? Ucieczka szalonej kotce.
Szalonej kotce?
Ta szalona kotka wygląda jak szalona babcia. I to jest taka krótka, szalona gra i doprowadza nas do szaleństwa. <laughs> Bo ja wam powiem dlaczego. Gramy w nią w tej chwili dla was czwarty raz.
No właśnie, chciałam to powiedzieć.
Wszystkie trzy części, jak próbowałyśmy nagrywać, przeszliśmy to całe i przy każdej części okazało się, że głos, który nawet był wyciszony, był tak głośno, że w ogóle nic nie było słychać. Więc zabieramy się za to czwarty i ostatni raz. Mówię, że do trzech razy sztuka my zaczynamy czwarty.
No to może do 4 razy sztuka.
Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko tak, jak powinno być. To zaczynamy.
Tak.
Wybieramy poziom normalny.
No.
Z tą lazanią będę mógł przyciągnąć Garfielda prosto do mojej pułapki. Będę mógł? Chyba mogła. He, he, he. Zdradzimy wam sekret, ta babcia chciałaby złapać Garfielda. Dajcie znać, czy wy w ogóle lubicie Garfielda. Bo my miałyśmy taką grę na Nintendo. Całkiem lubiłaś tą grę, nie? Oglądaliście w ogóle kiedyś filmy z Garfieldem? Taką tą bajkę?
My tak.
My tak, nie? I nawet całkiem lubimy, dlatego jak zobaczyłyśmy, że coś będzie z Garfieldem, to stwierdziłyśmy, że to nagramy.
No.
O, tutaj nas babcia złapała na tą lazanię, którą, jak wiecie, Garfield uwielbia.
O, to jesteś ty.
Tak.
Oj, tu znowu ta babcia. O. Ty masz skrzydła.
Jak tamten dziwnie wyglądający kot. Babciu, babciu, ktoś ci okularki źle dobrał, bo ja to jestem, wiesz, no widać dziewczyna, nie? A nie kot.
No.
Dobra. Zaczynamy. Cześć, Cysia.
Cześć.
Tutaj akurat już wiemy, co trzeba robić za czwartym razem.
No.
Tu musimy wziąć klucz
I tu będą, wiesz, trzy walki, nie?
do drzwi. Tak. Babcia śpi, ale my damy radę babci uciec. A faktycznie, tu jest lasagna. Zabieramy tą lazanię.
Idziesz?
Idę, idę. Tutaj babcia tych pułapek nam nastawiała tyle.
A zobacz, jaką mam taką tęczową bluzkę, nie?
Oj.
Taką kolorową bluzkę z takimi tymi. Dobra, nieważne.
Idziemy tu.
Teraz
Tutaj trzeba uważać na tą podłogę, bo ona się zapada, ale tu jest lasagna. Nad wanną. Nad wanną kotu ukryli, jak koty nie lubią wody. Dlatego ją tam ukryli.
no.
Dobra, idziemy tu.
Czyli już mamy dwie lasagne.
Czyli już mamy dwie, no.
To pewnie będziemy mieć teraz te 10, nie?
Zobaczymy. Tu uciekamy. Hej, babciu. Gdzie myślisz, że idziesz? Mimo że jesteś dziwnie wyglądającym kotem. Nie, babciu, to masz dziwne po prostu okulary. Cześć, Garfield. Masz tak złe okulary, że tu babcia próbuje nas trafić kłębkiem wełny, a i tak nas nie trafi.
No właśnie, bo my szybciej przebiegniemy.
No właśnie. Bierzemy tutaj. O nie, chyba jednak mnie coś trafiło.
Nie też, ale na szczęście.
Może nie tak do końca, to miała po prostu szczęście babcia.
No.
Cieszę się, że widzimy, że oboje wydostajemy się żywi. No ja też. Ale nie będziemy całkowicie bezpieczni, dopóki nie dotrzemy do domu Johna. Możemy się tam dostać, jeśli pójdziemy tą drogą. Tak się domyślam. Tak się domyślam. Na drugi rzut oka. Mhm. Chodźmy wspinać się na dachy. Dobra. Idziemy. Pamiętajcie, że jak dochodzimy do ulicy, obracamy się w lewo, w prawo, czy nic nie jedzie. I dopiero wtedy przechodzimy, no nie?
No tak, ale mnie coś ostatnio przejechało.
Źle patrzyłaś.
Myślałam, że zdążę.
W tą i w tą.
Jedzie.
No, nie można się spieszyć. Patrzysz tam, Cysiu, na lewo, na prawo? Ja tu cię widzę.
Zobacz, patrzę. Jedna strona, druga strona i jadę. Ty, jakie ja idę.
<laughs> Biegniesz.
O nie, spadłam. Jak to zwykle, jak ty się zbliżasz, to ja spadam.
To mam iść kawałek dalej?
<laughs> No, musimy od siebie zachować odstęp.
Łe.
No widzisz, bo ja wtedy zawsze spadam.
Ja mam czwartą lasagne. Święta lasagna! <laughs>
Dobra. Tu jest u góry lasagna.
Już ją zebrałam.
Idziemy teraz tu. Nie możemy iść dalej. Musimy wyłączyć generator, aby oczyścić ścieżkę. Dobra, to idziemy wyłączyć ten generator. Hop. Tu na dachu też musimy uważać, bo tu się lubi zapadać. Mamy lasagne.
Ale ja to zawsze lubię wszystko dotykać.
No i wpadać lubisz. Wyłączymy generator.
Kolejna lasagna, kolejna lasagna, kolejna lasagna.
Jest! Udało się. Gdzie ty tam, Cyśka, buszujesz?
No, buszuję, bo lubię. O, ja nawet generatora nie włączyłam.
No widzisz, tu musimy przeskakiwać. O, tu jest taka kula i trzeba będzie na nim uważać, bo ona nas...
Kula z gadula.
Kula z gadula, tylko że ta kula z gadula to nas dmuchnie.
No, bo to jest od dźwiga, jak widzicie. Ja wam nawet pokażę.
Dobra, udało się.
A no tak przecież ja, to wy nie widzicie z mojej strony przecież, nie?
No, dzisiaj ja nagrywam. Zdążymy, zdążymy, zdążymy? Jest, udało się. Dobra, a tutaj muszę się cofnąć jeszcze, iść do przodu po lasagne.
Ty ci powiem, ja jestem dopiero na pierwszym.
Mamy. Gdzie ty tam jesteś?
No i jestem na samym przodzie.
Tak?
No, dopiero.
Dopiero? Jeśli spojrzysz tam, zobaczysz dom Johna. Tak, tak, już to wiemy. Byśmy mieli tak blisko, ale musimy sobie utrudnić, bo byłoby za szybko. Będziemy bezpieczni, gdy tam dotrzemy. Ale ktoś nam będzie chciał tutaj pokrzyżować plany.
Czyli kto?
Hycel, który nas będzie chciał złapać. Gdzie ty tam jesteś? Tu jest Cyśka. Ostatni ten ci został. Nie chcę pominąć żadnego etapu. Jakbym chciała pominąć, to bym kupiła.
Ale ty nie masz Robuxów też.
No tak, ale mówię, jakbym chciała, to bym kupiła i pominęła, a nie chcę pominąć. Przyjdź tutaj, ty. Nie ma bezpańskich zwierząt w mieście, ale ja nie jestem zwierzątkiem. Też potrzebujesz iść do pana okulisty.
No właśnie, bo wszyscy mówią tak.
Dobra. Idziemy tu.
Wiesz, co ja zauważyłam?
No.
Że jak jest ten taki No teraz nie wiem, powiedzieć, który jest tutaj.
Mhm.
Dobra, nie mam gdzie teraz jak ci pokazać, bo nie zobaczysz tego, bo ja padłam.
Ojej, no ja też.
Ten tutaj, nie? To zobacz. To on tak się na nas patrzy.
No to co?
Tak śmiesznie.
Patrzy, bo by chciał nas złapać. A gdzie ty tam jesteś już?
Bo
Tu idziemy po lasagne. Hop. Hop.
jestem koło ciebie.
Hop. Dobra, jesteśmy już tu.
My już mamy 7 lasagne, nie?
Tak, no. Tu. Teraz musimy przez ten szalony, szybki wiatraczek.
Jakie szybciutki.
No widzisz, ty jesteś taka szybciutka, że znowu spadłaś, nie? Jakby mogło być inaczej. I tu. Nie pozwolę ci uciec. No możesz nie pozwalać, a my i tak uciekniemy, no nie?
No właśnie, po co nam to?
Dziwnie wyglądający pies. Wy coś macie nie tak z tym wzrokiem, ja myślę. Wam się chyba ten ser od lasagne na oczy rzucił.
Ej!
Chwyć ciasto, dobra.
No właśnie, ale my mamy więcej życia, bo my mamy 100, a oni mają tylko 80 ileś.
O nie, on już tutaj mnie rzuca czymś. Cysia, przesuń się, bo znowu przez ciebie na pewno nie trafię. Szybko, szybko, no rzucaj. Ty jak taka też taka babcia rzucasz.
<laughs> Już mam koniec.
No dalej, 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 dalej. Jeszcze jest. Pokonałam go. Teraz taniec szczęścia. O nie, to trzeba pominąć, bo to tańczy tak, że wiesz co? Wyjście.
Idziesz tu.
Idę do wyjścia.
Premierę, premierę.
Kto jest właścicielem Garfielda? John czy Odie? No oczywiście, że John, bo Odie to był ten pies, pamiętasz? On się Odie nazywał. Jakie jest ulubione jedzenie Garfielda? No oczywiście, że lasagna. Po to ją zbieramy. Gdzie tu jest?
Wyrzuciłam zapasowy klucz.
Który dzień tygodnia najbardziej nie podoba się Garfieldowi?
Właściciel.
Oczywiście, że poniedziałek.
Śmieciarka. Myślę, że możemy tutaj znaleźć klucz do domu.
Wyrzuciłam zapasowy klucz. No, my wiemy, wiemy.
Już mam 8 lasagne.
Idziemy tam po ten klucz. Na szczęście nie wyrzucił go do tych śmierdzących, wstrętnych śmietników, tylko za śmietnikami.
Ja bym chciała, żeby wyrzucił.
A fu, ty widzisz, jak tutaj śmierdzi? Ble. Chciałabyś tutaj szukać w tych pojemnikach na śmieci?
No tak, by była taka fajna... Takie obby w tym by było.
Fu.
Czarne.
Byłabyś śmierdziuszek.
Mama, pamiętasz?
Otwórz. O nie, tutaj wiecie co, się może okazać, że tak szybko do was nie wrócę.
Tutaj.
A może? Jest! Za pierwszym razem mi się udało.
Ja będę miała chyba za drugi, za trzeci.
Super!
<laughs> Jak tobie się udało?
Jest! I jakimś po prostu fartem. Spadłaś tam z nieba? Spadłaś!
Nie możesz mi uciec.
Właśnie, że mogę, mogę.
Nie możesz.
Właśnie, że mogę, ale tutaj jest tych pułapek. Ciekawe, skąd oni tyle dostali tych pułapek. No nie?
No.
Same pułapki.
Dobra, nie mogę teraz z wami rozmawiać, bo muszę się skupić.
Mhm. Dobra, idziemy tędy. Tu. Ale ja nagrywam, wiesz? Musisz się jakoś inaczej skupiać. Musisz się, dziecko, inaczej skupiać. O, tu spadło. To tu i tu. Jesteśmy! Teraz do góry. Powiem wam, że to jest najgorszy etap. Te ręce. Bo te ręce się tak trudno przeskakuje. One są jakieś takie dziwne. Nie da się po tym dobrze skakać. A musimy tutaj wejść na ręce. O, widzicie? Za każdym razem tak się kończy. Nawet jak się dużo <laughs> No nie. To jest najgłupszy etap tutaj. Ten tak, ten chętnie bym pominęła etapy. No nie, teraz ja tutaj wrócę 3 godziny później. No nie przeskoczę tam. Dobra, tu, tu, no skacz. O, ten się udał. Ten też się udał jakoś.
Nie wiem, skąd to się znalazłam. Dobra, nieważne.
Ten też się jakoś udał. No wskakuj tam, wskakuj. No nie, no widzicie? To było nie fair. Już tam prawie byłam. O, jestem, udało się.
Patrz na mnie, czy jadę źle.
Ty w ogóle idziesz znowu.
Ale ja źle nie jechałam, ja dobrze jechałam.
Ty w ogóle coś ten.
Teraz pode mnie podja...
Ty spadasz ciągle.
Już mam 17 tych, a ty masz dopiero 8.
O, ty jedziesz jakąś niewidzialną ręką. No dalej. Dobra, tutaj czekam na tą deskę, bo widzisz, przez ciebie mi deska odjechała. No chodź tutaj, deseczko. Taś, taś.
Chodź. Taś, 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 taś.
Taś, taś.
Taś, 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 taś.
Ej, nie skacz.
Dobra, już nie.
Nie chcę pominąć etapu. Dobra, hop. Ty będziesz znowu biegła za deską?
<laughs>
Zaraz tej deski spadniesz.
Jak to?
A nie, ty tam stoisz, a tu wyglądasz, jakbyś była znowu za deską. Hop. Tu czekam na następną deskę.
No chodź tutaj, deseczko, chodź, chodź, chodź.
Nie bój się.
Nie bądź taka.
No właśnie. My nic nie zrobimy.
Zgarnij tik-taka. O, ty znowuż widzicie?
<laughs> Nie!
<laughs> Marcysia lewituje.
Nie! O, a teraz?
Nie, teraz jesteś. Dobra, idziemy dalej. Do góry. Masz mnie, to wszystko jest twoje. Dzięki.
Dzięki.
Ale piękna pizza. Niam, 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 niam. Nikt nie jest w pobliżu. Co powiesz, że po prostu zjadamy mały kęs? No myślę, że bardzo. To jest takie dobre, ale bym sobie pizzę teraz jadła. Nie czuję się tak świetnie. Może co za dużo to niezdrowo.
No właśnie, pamiętajcie, że co za dużo to niezdrowo, jak widzicie, bo Garfield też dużo zjadł i czuje się źle.
I teraz jedliśmy tak dużo, że jesteśmy teraz w śpiączce pokarmowej. Wygląda na to, że musimy obudzić Garfielda. No dobra. To idziemy rachu ciachu obudzić Garfielda.
Znowu mnie tutaj.
Nie ma za dużo spania.
No właśnie, spanie niezdrowe.
Jak to nie spanie? Ojeny, spadłam. No nie.
Bo ja tu czekam za tobą.
Tu. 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 Okej, tutaj jesteśmy. Teraz tu. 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 No nie, teraz to się włącza.
Ja tam jeszcze jedną i będę miała 10.
Dobra.
Tradycyjnie.
Tutaj też się udało.
Ja siedzę w klatce.
I teraz tutaj, no nie. I teraz tutaj idziemy na dół. Hop, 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 po tej niteczce makaronie. Jak od spaghetti taki długi. Nie?
Bo to chyba jest od spaghetti.
Myślisz? Garfield, wstawaj! Koniec spania. Tak, tak, babcia nas z powrotem uwięziła.
O, dlaczego jestem w innej?
I musimy się... O, a ty tu! I musimy się z powrotem wydostać.
Tu znowu jest popękane wszystko, nie?
Tak, babcia popsuła nam znowu podłogę. Oj, nieładna babcia.
Ale zobacz, tu w ogóle tej podłogi nie ma, nie?
Tak.
Ej, a masz tą lasagne? A nie wiem.
Jaką lasagne? Dobra.
Dlaczego ja nie mam babci?
Wyjdzie babcia, wyjdzie.
Dobra, nara.
Szybko, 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 szybko. O nie, tu będzie bomba. No nie, zakręciło mi się w głowie. Oj, ty babciu okropna. Dobra, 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 dobra. Jeszcze trochę się tutaj zostało. No nie, o jest. Naprawdę uważasz, że pozwolę wam dwójką? Oczywiście, że tak uważam. Należysz do mnie. O nie.
Dobra, trudno, już mam kolejną walkę.
Dobra, mamy teraz tutaj chyba ostatnią walkę.
Tak.
O nie, tu trzeba się schować, bo wtedy babcia nas widzi. Dobra. Dobra. Trak, trak, trak. A, tutaj już jest ten. Ten. Lasery są. Zaraz wybuchnie.
Pokonałam ją.
Jest!
Ale szybko kawałek. 10.
Taniec radości.
Ale jak fajnie wygląda tyle.
Taniec radości musi być.
Ja też mam to nie z radości, ale zobacz jaki. No już nie.
Tak. Jest! Teraz tylko po to, aby wrócić do domu Johna. Bierzemy kluczyki. Hej, nie widziałabyś, jak jeździć samochodem, prawda? No, może i bym wiedziała. Na pewno to nie jest zły pomysł. Wiesz, co robisz? Myślę, że chyba wiemy, nie? Co robimy. Wiesz co, Garfield, taki kawałek do domu Johna, a my musieliśmy taką drogę przejść i jeszcze autem podjechać?
Oby teraz nam się nagrało bez piosenki tutaj.
Tak, zasługujesz na świeży kawałek lazanki. Co powiesz? No tak wiesz, tak średnio trochę, nie? Ale no dobra. Cieszę się, że mamy spotkać przyjaciela. Chodźmy do środka.
A go tu w ogóle nie ma.
Cyśka jest. Ostatni kawałek lasagne. Jest! Mamy 10 lasagne!
Co ty tak biegnie?
Juhu!
Co ty biegniesz w miejscu?
<laughs> Ja nie biegnę w miejscu, stoję i dziwne ruchy wykonuję. Dobra, zjedz lasagne. Możemy zjeść lasagne. Jak widzicie, doszliśmy do końca gry. Jesteśmy w domu Johna. Co prawda taki malutki, ale może jemu wystarczy. Cyśku, stój.
Dobra, ja chcę na dywan.
Tu się z wami pożegnamy.
<laughs> Nie wiesz, jak ja stoję?
Wiem.
Tu się z Wami żegnamy. Widzimy się w następnym odcinku.
Tak, a filmujemy 3 razy w tygodniu. Poniedziałki i środy i soboty o 9:00.
Dajcie znać, czy taka krótka gra też Wam się podoba, czy jednak preferujecie dłuższe gry.
No. <laughs> No.
No nie? Dla nas to było nawet całkiem fajna odskocznia, mimo że przechodzimy to czwarty raz.
Tak.
Prawda?
Prawda.
To pa!
Pa!